Cześć, z tej strony Kuba Lizak. Dzisiaj druga część nagrania na temat opozycji w końcówkach pionkowych, najbardziej elementarnych i moim zdaniem najważniejszych końcówkach, które powinniśmy znać. Pierwsza część była dla totalnie początkujących, teraz będzie już trochę trudniej. Również dla graczy, którzy znają się na końcówkach, którzy uważają się za średnio zaawansowanych, ale chcą sobie powtórzyć bardzo ważne podstawy. Więc tyle tytułem wstępu i do dzieła. Tak, i zanim przejdziemy do końcówki, którą widzisz na ekranie, chcę tylko Ci powiedzieć, żebyś zasubskrybował mój kanał, jeśli ten temat jest, jeśli te tematy są dla Ciebie interesujące, żebyś kliknął taki mały dzwoneczek, dzięki czemu będziesz poinformowany o każdym nowym nagraniu i żebyś zostawił łapkę w górę albo łapkę w dół, zależnie od tego, czy ten film Ci się podoba. Dobrze, przechodzimy do pozycji, którą widzimy na ekranie i dzisiaj będzie trochę na temat opozycji dalekiej, również na temat opozycji skośnej. I tytułem małego przypomnienia, opozycja służy nam do tego, żeby albo zremisować, będąc słabszą stroną, albo zrealizować przewagę, doprowadzając pionka do ostatniej linii. Również zobaczymy przykłady, gdzie opozycja służy nam do tego, żeby wygrać pionki przeciwnika, żeby je zbić, ale to zaraz. Więc mamy taką pozycję, gramy ją białymi. Mamy pionka więcej, oczywiście tutaj możemy tylko bronić remisu. I jakby możesz teraz zatrzymać film i zastanowić się, jak tutaj powinniśmy zagrać. Narzucającym się posunięciem jest tutaj król C dwa, który jednak przegrywa, ponieważ czarne zdobywają opozycję, idą na C cztery, między królami jest teraz jedno pole. To jest warunek opozycji, żeby między królami było, była nieparzysta liczba pól i teraz biały król musi ustąpić czarnemu. Musi zejść z opozycji. Jeśli król D dwa, wtedy król D cztery, król E dwa, król E cztery, znowu opozycja naszemu królowi, musimy z niej zejść. Na przykład jeśli zagramy król F dwa, to wtedy król D trzy i czarny król nas wykiwał i zdobył przestrzeń dla swojego pionka. Teraz po królu E jeden będzie król E trzy, król F jeden, król D dwa i jest już prosta droga dla tego pionka. Tak, pamiętamy, pamiętamy metaforę, że króle stoją naprzeciwko siebie i ten, który ustąpi, przegrywa. Ten, który ustąpi drogi, drugi król przechodzi przez bramę, przez tą wąską bramę powiedzmy. Więc w tym, w tym momencie powinniśmy zagrać paradoksalny ruch król C jeden. Powinniśmy trzymać się królem na pierwszej linii, w ten sposób zdobywając opozycję. Gdzie między królami w tym momencie są trzy pola i czarny król musi zejść z tej opozycji. Na przykład jeśli idzie na D cztery, Wtedy idziemy na D dwa. Jeśli na E cztery, no to na E dwa i znowu czarny król musi schodzić białemu królowi z drogi. Jeśli król D cztery, no to król D dwa. Znowu opozycja. Jeśli czarny pionek idzie do przodu, gramy król E dwa i to już jest znany motyw z pierwszej części. Przypomnienie, jeśli musimy zagrać na pierwszą linię, to zawsze patrzymy na pionka. Jesteśmy naprzeciwko jego, więc tutaj musimy zejść na pole E jeden. Po królu D trzy, król D jeden, E dwa, król E jeden, król E trzy, remis. Pat. Biały król nie może nigdzie pójść. No okej. Zobaczmy inne możliwości. Jeśli po królu C jeden na przykład czarne zagrają król D pięć, no to wtedy znowu nie idziemy na D dwa paradoksalnie, tylko idziemy na D jeden. Trzymamy dystans nieparzystej liczby pól między królami. Jeśli król C cztery, no to teraz król C dwa. Jeśli pionek pójdzie na E cztery, wtedy król D dwa, co prawda tracimy opozycję. Król D cztery to czarne zdobywają opozycję znowu, tylko że po królu E dwa czarne nie mogą tej opozycji utrzymać, ponieważ pionek tutaj przeszkadza. Teraz trzeba pójść na E trzy, no i znowu ta sama historia. Odchodzimy na E jeden, patrząc na pionka. Dobrze, więc tak ratujemy pozycję w tym momencie. Teraz zobaczmy sobie kolejny przykład, gdzie opozycja służy nam do wygrania materiału przeciwnika. Mamy taką pozycję, to jest studium skomponowane przez byłego mistrza świata Jose Raula Capablanca i mamy posunięcie białych. Pozycja jest symetryczna, wydaje się, że tu będzie remis, jednak na posunięciu białych to białe wygrywają, ponieważ zdobywają długą opozycję. Po królu E dwa między królami jest pięć pól przerwy i to teraz czarny król musi ustąpić białemu. I będziemy reagowali adekwatnie do tego, jak zagra czarny król. Jeśli czarny król zagra na D siedem, to znowu skracamy dystans, trzy pola między królami, opozycja. Jeśli król D sześć, to wtedy król D cztery i po królu C sześć gramy król E pięć, przechodzimy do obozu czarnych i po królu B sześć idziemy w stronę tego pionka, król D pięć, król A sześć, król C pięć. Jedyny ruch to jest król B siedem albo król A siedem i białe zdobywają tego pionka. <clears throat> Jeśli król E siedem, to wtedy król E trzy w tym momencie. Znowu opozycja. I jeśli król F siedem, no to teraz już, teraz już nie trzymamy opozycji, tylko idziemy do pionka czarnych. Tak, idziemy do tego pionka.
Król F sześć, król C pięć, król F pięć, król B pięć, król G cztery. I tutaj jesteśmy po prostu szybsi. Szybciej dorobimy pionka. Więc gdyby czarny król tutaj stał sobie na siódmej linii i prowokował nas do tego, żebyśmy dalej szukali opozycji, no to już tutaj przestajemy to robić i po prostu wykorzystujemy fakt, że nasz król będzie bardziej aktywny od tego króla. Tak, nasz król jest na czwartej linii, ten jest na siódmej, więc dużo szybciej zdobędziemy tego pionka niż ten król zdobędzie tego. Dlatego po królu E dwa właśnie czarne powinny starać się iść królem do przodu. Jeszcze jest taka opcja król E siedem, wtedy gramy król E trzy, znowu jest opozycja, trzy pola między królami. Jeśli król E sześć, no to król E cztery, znowu opozycja, król czarnych musi zejść w którąś ze stron. E, jeśli zejdzie na D sześć, to teraz ważne, nie idziemy na F pięć, bo to będzie remis. Tak? Będzie. A, może nie w ten sposób, bo tutaj po królu C trzy białe dorobią hetmana z szachem, ale mogą pójść na A trzy i mamy remis. Dlatego po królu D sześć robimy opozycję jeszcze raz i tutaj właśnie w ten sposób idziemy z boku do tego pionka. Dobrze. Teraz zobaczmy taką pozycję. Zastanów się, w jaki sposób można tutaj białymi obronić się. Ponieważ mamy pionka mniej, możemy walczyć tylko o remis. Zatrzymaj na chwilę wideo i zaraz powiem, jak powinniśmy zagrać. Dobrze, więc tutaj pierwszy ruch, który się rzuca w oczy, to jest król F jeden, żeby zrobić krótką opozycję. Tak, między królami jest jedno pole. Jednak po królu D dwa, królu F dwa i królu D trzy tracimy tą opozycję, ponieważ nie możemy jej utrzymać królem F trzy i przegrywamy. Czarne odzyskują opozycję. Po królu G trzy grają król E trzy.
Teraz jeśli król G dwa, to król E dwa, znowu opozycja. Jedyne posunięcie, żeby bronić tego pionka, to jest król G trzy białymi. Wtedy król F jeden, król G cztery, król F dwa. Białe już nie mają żadnego pola, gdzie mogą obronić tego pionka. Biją tutaj i po królu F trzy czarne wygrywają. Więc jak widzimy, narzucający się król F jeden przegrywa. Dlatego powinniśmy zagrać coś innego. I tutaj wygrywa wejście w daleką opozycję król H jeden. Tak. Stajemy naprzeciwko tego króla i on nam musi ustąpić. Będziemy teraz reagowali adekwatnie do tego, jak on zagra. Jeśli zagra na E dwa, to gramy na G dwa. Między królami jest jedno pole. Czarny król schodzi i znowu stajemy naprzeciwko jego i to on, on, on musi zejść z naszej drogi. Jeśli król D trzy, to wtedy król H trzy. Znowu trzy pola. Król D dwa, król H dwa. Król G, król E trzy, król G trzy. Czarny król nie może nam nic zrobić. Za każdym razem będziemy stawali na jego drodze i to on musi nam ustępować. Jeśli czarne będą chciały teraz wymienić po pionku, grając na E cztery, no to będzie remis. Król, wtedy bijemy na E cztery, król E cztery i król G cztery. Zdobywamy tego pionka. Także tą pozycję remisujemy za pomocą długiej opozycji. Teraz zobaczymy sobie przykład skośnej opozycji. Tak. Teraz mamy taką pozycję, gramy ją powiedzmy czarnymi. I tutaj, tutaj znowu bronimy remisu. Mamy pionka mniej czarnymi. Ten pionek idzie w tą stronę. Jest o tyle groźny, że jest podparty przez tego pionka. Tak? Nie można go zbić. Gdyby czarny król zaczął do niego tutaj iść, to wtedy ten pionek zacznie tutaj nam uciekać. To akurat się odnosi do zasady kwadratu pionka. Tak? Pionek, który idzie do pola przemiany, ma tak zwany kwadrat. Liczymy go, odmierzając tą samą ilość pól na bok od pola przemiany. To jest kwadrat tego pionka. I jeśli król czarnych znajdzie się poza tym kwadratem, to znaczy, że nie będzie mógł tego pionka złapać, jak on będzie tutaj szedł. Przykładowo, jeśli czarne zagrają teraz król F pięć, no to znajdują się poza tym, poza tym kwadratem. Po A pięć po prostu już nie zdążą go złapać. Tak?
Natomiast dopóki czarny król znajduje się w tym kwadracie, czyli na przykład zagra tutaj, znajduje się w obrębie kwadratu pionka, no to go złapie, kiedy ten będzie próbował dojść do pola przemiany. Więc tutaj mamy takie utrudnienie czarnymi, że musimy się znajdować w tym kwadracie. I jednocześnie trzeba zachować opozycję przeciwko temu królowi, żeby go nie przepuścić do tego pionka. Jak to uzyskujemy? Gramy król D pięć. Opozycja skośna. Król F cztery, król D pięć. Znowu stajemy naprzeciwko tego króla. Tak? Jedno pole między nimi i czarny król mówi: ja tu stoję, nie przejdziesz dalej. Król G cztery, król E cztery, znowu opozycja. Król G trzy, robimy skośną opozycję. Król E pięć. Ponieważ nie możemy zrobić tej prostej opozycji, bo wtedy nam pionek ucieknie. Tak? Jesteśmy już teraz, znajdujemy się poza kwadratem tego pionka, nie możemy do niego wejść. Tak, tak, tak by wyglądał wariant. Czarne biją tego pionka, ale jest zdecydowanie za daleko, żeby, żeby był dorobiony w hetmana. No i białe to wygrywają. Dlatego w tej sytuacji po królu G trzy musimy zagrać opozycję na E pięć, trzymając się kwadratu pionka, żeby jak on zacznie iść, żebyśmy go mogli złapać. Król F trzy, król D pięć, znowu opozycja skośna. A pięć, no i wtedy idziemy królem na C pięć. I teraz właśnie to jest pierwszy wariant, zaraz zobaczymy inne możliwości. Tak, król E cztery, król B pięć, król D pięć. Więc białe tutaj zdecydowały się poświęcić swojego pionka na linii A, żeby zdobyć pionka na B cztery. Król A pięć, król C cztery. Teraz bardzo ważny moment. Pionka na B cztery nie możemy obronić, ale możemy tą partię zremisować pod warunkiem, że znowu utrzymamy opozycję. Gramy król A sześć. Opozycja skośna. Król B cztery, król B sześć. I znowu stajemy naprzeciwko króla. Opozycja i to on musi nam ustąpić. Tak? To nie jest tak, że my teraz ustępujemy królowi i on sobie zdobywa więcej przestrzeni, żeby prowadzić pionka, tylko musi odejść na bok i my wtedy znowu stoimy twardo naprzeciwko jego i tą pozycję utrzymujemy. Tak? Mam nadzieję, że to jest jasne już. Tak, tutaj król A sześć, B cztery, tak, tutaj, tu, szach. No i teraz pamiętaj, zawsze kiedy musimy odejść na ósmą linię, kiedy tu jest jeden pionek, to to patrzymy na pionka. W ten sposób. I będzie pat. Remis.
Ok, ale białe nie musiały tutaj oddawać tego pionka. Mogły próbować nas wykiwać na długą opozycję, na przykład jeszcze o, w tym momencie. Mogły zagrać król H trzy na przykład. I teraz gdybyśmy nieopatrznie zagrali król E pięć, no to to białe by zdobyły opozycję i by tutaj z nami wygrały. W jaki sposób? Na przykład jeśli król F pięć, no to znaczy król F pięć akurat nie można, bo teraz już król wychodzi. Jeśli król E cztery, to król G cztery. Jeśli król D cztery, król F cztery. Znowu białe zdobywają opozycję. Kiedy król tutaj przejdzie, no to już traci kwadrat tego pionka i, i tutaj hetman tego pionka zdobędzie. To w innym filmie, jak, w jaki sposób. Jeśli król D pięć, no to król F pięć. Jeśli król D sześć, no to już wtedy król przechodzi do tego pionka. Tak, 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 tak i tak. Także widzieliśmy teraz konsekwencje tego, co by się stało, gdyby czarne straciły opozycję, a białe ją zdobyły. Dlatego po królu H trzy musimy zagrać królem na D pięć. Teraz po królu G trzy mamy znowu król E pięć. Po królu H dwa gramy król D sześć. Znowu nieparzysta liczba pól między królami. Czarne utrzymują opozycję. Król G jeden to król C pięć. Znowu widać skośna. Król F jeden, król D pięć. Także dzisiaj zobaczyliśmy przykłady opozycji długiej oraz opozycji skośnej. Jeśli, jeśli do końca nie zrozumiałeś, o co chodzi, to zachęcam Cię, żebyś zobaczył pierwszą część. Tam jakby wyjaśniam y, takie podstawy, tak? Przede wszystkim chodzi o zrozumienie, a nie o ślepe zapamiętywanie. I w trzeciej części zobaczymy sobie koncept opozycji w połączeniu z ideą linii przepiórki, która jest również bardzo ważna w końcówkach. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, jeśli nie, to daj łapkę w dół, daj znać w komentarzu, co Ci się najbardziej podobało, albo czy masz jakieś pytania, na każdy komentarz odpowiem. No i jeszcze raz dzięki i do następnego razu.